Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie. Na początku dzisiejszej homilii chciałbym zadać wam takie pytanie do osobistego rozważenia. Pomyśl, co odpowiadasz znajomym, którzy twierdzą, że do Boga prowadzi wiele dróg, albo jakie odpowiedzi udzielasz twoim znajomym, którzy uważają, że Boga nie ma albo mają problem z doświadczeniem Bożej obecności. Ta sytuacja, która jest dzisiaj w Ewangelii, daje nam odpowiedź na te pytania.
Również widzimy, że dwóch apostołów, czyli najbliższych współpracowników Jezusa, tych, których On wybrał, mieli problem. Tomasz i Filip. Panie, pokaż nam Ojca, dokąd idziesz? Nie wiemy, kim jest Bóg. Jezus z łagodnością i z cierpliwością przecież tyle, odpowiada, tyle już jestem z wami, a ty mnie jeszcze nie widziałeś Ojca, nie rozumiesz tego, co, co ja przyszedłem przekazać tutaj na ziemię? Wielu ludzi dzisiaj również zadaje sobie to samo pytanie, to znaczy, gdzie jest Bóg, jak mogę zobaczyć Boga, czy Bóg istnieje, jakie drogi prowadzą do Boga. Może nawet ktoś z nas, może wielu z nas zebranych tutaj dzisiaj tego wieczoru, również te same pytania sobie nieraz zadawało, a może nawet zadaje. Zanim przejdziemy do Słowa Bożego, chciałbym Was zaprosić do pewnej wycieczki, podróży w historii do wieku trzynastego. W wieku trzynastym żył święty Tomasz z Akwinu, filozof, teolog, i w takich poszukiwaniach swoich starał się odnaleźć odpowiedź na pytanie, jak mogę doświadczyć obecności Boga, również szukając odpowiedzi na pytania ludzi, którzy są niewierzący. I dał pięć dróg poznania Boga filozoficznych, nawet jeszcze nie teologicznych, ale filozoficznych. Otóż pierwsze, pierwsza jego droga, którą zaczerpnął od Arystotelesa, Tomasz mówi tak, że takim dowodem, drogą na istnienie Boga jest ruch. Skoro istnieje ruch, jakikolwiek ruch, na przykład ruch planet, to ktoś musiał pierwszy dać tym planetom ruch i poruszać tym. I Tomasz mówi, to jest Stwórca. Tutaj upraszczam oczywiście całą, całą logikę świętego Tomasza, ale mniej więcej o to chodzi. Ruch. Druga, druga droga do Boga jest taka, Tomasz to nazwał przyczyną sprawczą. To znaczy, skoro coś istnieje, to musi istnieć jakaś pierwsza przyczyna sprawcza. Na przykład kupuję, to już ja teraz taki przykład z dnia dzisiejszego daję, kupuję chleb w sklepie, no to ktoś ten chleb musiał zrobić. A skoro jest chleb, to musiało być ziarno i tak dalej. I cofając się, Tomasz mówi, sprawcą jest Bóg. Przygodność i konieczność. To może jest bardziej takie wyrafinowane i trudne, ale Tomasz mówi, skoro coś istnieje, a nie musi istnieć, to ktoś stoi za wymyśleniem tego. No weźmy na przykład rower. Na pewnym etapie historii ludzie nie wiedzieli, że rowery mogą istnieć. Ale ktoś kiedyś wymyślił rower i dzisiaj mamy rowery. Więc skoro to istnieje, to ktoś to musiał wymyśleć. Więc Tomasz mówi, jest tym Bóg. Stopnie doskonałości to akurat wziął od Platona i mówi tak, że skoro mamy rzeczy bardziej lub mniej doskonałe, to musi istnieć istota najbardziej doskonała. I Tomasz mówi, to jest Bóg. I jeszcze piąty cel.
Jeżeli nawet byty nierozumne, Tomasz mówi, kierują się do jakiegoś celu, to musi istnieć jakiś intelekt, który tym wszystkim kieruje. Powiem wam przykład z naszego ogrodu. W czasach koronawirusa, kiedy były, są jeszcze ograniczenia w poruszaniu się, często spacerowałem i spaceruję w ogrodzie i mamy tam małe oczko wodne. I na tym oczku wodnym jest mini wysepka, gdzie jest kaczka. Przyleciała kaczka i wysiaduje jajka. I tak patrzę na tą kaczkę i zastanawiam się, kto ją nauczył, że wie, że ma wysiadywać te jajka, bo jej zależy, żeby tam pisklęta się wykluły. Ma jakiś cel. Jej celem jest to, żeby te pisklęta się wykluły. I to Tomasz mówi, wracając teraz do filozofii, do wielkich idei, skoro nawet byty nierozumne, a nie mówiąc już o ludziach, kierują się do jakiegoś celu, to musi być jakiś intelekt, który tym wszystkim kieruje. I dla Tomasza jest to Bóg. Dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi o sobie, że jest drogą, prawdą i życiem. I przyjrzyjmy się tym trzem, tym trzem obrazom. Droga. Droga to obraz celu i sensu. Celu i sensu w życiu. Jezus mówi, ukazuje nam, gdzie mogę odnaleźć cel i sens życia. Dla kogoś na przykład celem, sensem życia może być sława, ktoś może odnajdywać sens życia w pieniądzach, w karierze. Dla kogoś to może być używanie życia jak najbardziej, żeby wycisnąć z tego życia, co się da. Dla kogoś jest to rodzina, praca, kariera. Jezus ukazuje swoim życiem i mówi, ja jestem drogą, to znaczy ukazuje cel i sens, który przekracza jakiekolwiek ludzkie, ludzkie wyobrażenie o celu i sensu. Czyli mówi, celem i sensem życia jest Bóg. Jeżeli tutaj odnajdziesz swoje życie i cel swojego życia, to wszystkie inne cele będą podporządkowane temu głównemu celowi i wszystko będzie na swoim miejscu. Mówi dalej, kto widział mnie, widział Ojca. Zauważcie, że ludzie, którzy wywarli pozytywny wpływ na historię ludzkości, to osoby, które szczerze wierzyły w Boga. I pozytywny wpływ wywarły na ludzkość. Przychodzi mi na myśl teraz święty Jan Paweł drugi, którego teraz rok przeżywamy, dedykowany jemu. I człowiek wiary, człowiek, który odnalazł sens swojego życia w Bogu i człowiek, dzięki któremu wielu ludzi odnalazło również sens swojego życia i również człowiek, który wywarł znaczący, pozytywny wpływ na historię świata całego i my byliśmy tego, jesteśmy tego świadkami. To oznacza, jeżeli Jezus mówi, że jest drogą, chce pokazać nam cel i sens życia.
Dalej prawdą. Co to jest prawda, to pytanie już Piłat zadał Jezusowi w czasie sądu, bo doskonale zdajemy sobie sprawę, że trudno jest dzisiaj ustalić, co jest prawdą. Można powiedzieć tak, ile ludzi, tyle opinii, a jeżeli przenieślibyśmy temat prawdy na dziedzinę na przykład polityki, to już naprawdę można się pogubić, więc wróćmy do Ewangelii. Więc Jezus mówi, że jest prawdą. Jest prawdą. Prawdziwość Jezusa potwierdza historia, bo On był człowiekiem z krwi i kości. To jest oczywiste. Prawdziwość Jezusa potwierdzają Jego słowa i czyny, czyli tak jak mówił, tak żył. To potwierdza. Do tego jeszcze cuda, znaki, uzdrowienia, których dokonywał. Dlatego tłumy szły za Nim, bo nauką z mocą potwierdzał to, co mówił. Dalej, prawdziwość Jezusa potwierdza przesłanie Jego życia. To był człowiek uczciwy, dobry, którym zachwycały, fascynowały się miliony ludzi i fascynują do dnia dzisiejszego. Prawda, o której mówi Jezus, daje stabilny fundament życia. Myślę, że o to chodzi tutaj. Mówiąc, że jest prawdą, Jezus chce dać człowiekowi, który uwierzy, o tym słyszeliśmy dzisiaj w drugim czytaniu, o wierze. Jezus chce dać człowiekowi, który uwierzy, stabilny fundament, na którym może budować życie, a to jest prawda. I co więcej, Jezus zostawił nam wytyczne tej prawdy, jak budować życie na stabilnym fundamencie w Ewangelii. To jest fundament prawdy. Dlatego dziwi się, gdy apostołowie się pytają, no przecież tyle z wami jestem, jeszcze nie zrozumieliście? Jeszcze nie zrozumieliście? I życie. Jezus oddał swoje życie za nas i zmartwychwstał. I to jest fundamentalne przesłanie dotyczące tego, że mówi, ja jestem życiem. To nie jest martwy prorok, to nie jest martwy nauczyciel. Teraz, szczególnie w okresie wielkanocnym, przypominamy sobie, sobie to i celebrujemy ta figura Chrystusa Zmartwychwstałego, która stoi na ołtarzu w okresie wielkanocnym, nie stoi tutaj przypadkowo, po to, żebyśmy uświadomili sobie, że On zmartwychwstał. Oczywiście to jest też kwestia wiary, ale ta wiara jest umocowana w bardzo konkretnych faktach historycznych, również i świadectwie wierzących. Więc co to znaczy, że, Je, że, Jezu, że Jezus jest życiem? Pokazuje, jak żyć, aby to życie dobrze przeżyć.
Aby życie można uznać za spełnione. To oznacza, że mówi: jestem życiem. Wiara, chrześcijaństwo to zakorzenienie w życiu. Jezus nie uczy, nie uczył i nie uczy nas, jak uciekać od życia, ale jak przeżyć to życie w pełni. To oznacza życie, które polega na budowaniu relacji z innymi, życie, które polega na życiu w uczciwości, życie to umiejętność przebaczania i przyjmowania przebaczenia. Życie to radości i smutki, jakich doświadczamy. To jest życie i tego uczy Jezus. Życie, zauważcie, to jest również to, co czeka nas, gdy pójdziemy do domu Ojca, tak jak zaczyna się dzisiejsza Ewangelia. Jezus mówi, że w domu mojego Ojca jest wiele mieszkań. To też jest życie. Dlatego Jezus mówi, że jest drogą, prawdą i życiem. I warto zadać sobie dzisiaj pytanie w świetle tego Słowa Bożego. Czy w moim osobistym życiu doszedłem już, doszłam do takiego punktu, kiedy mogę uznać osobiście i świadomie, że dla mnie Jezus jest rzeczywiście drogą, prawdą i życiem?